BMW po raz pierwszy w historii wprowadza na rynek serię drugą w wersji Gran Coupe. Czterodrzwiowa dwójka ma być ripostą na pięknego Mercedesa CLA i eleganckie Audi A3 Limousine. Jakie innowacje wprowadza tym razem bawarska marka do swojego pojazdu? Zostań do końca, a poznasz kilka istotnych faktów, które warto o nim wiedzieć. Konstrukcyjnie samochód jest zbudowany w oparciu o technologię z serii pierwszej. Możemy tutaj się spodziewać napędu na przednią oś w słabszych wersjach silnikowych. To rozwiązanie ma jednak sporo zalet, jak przypomina niemiecki koncern. Zmniejsza masę i pozwala na uzyskanie większej przestrzeni dla pasażerów. Jest również tańsze i polepsza osiągi spalania. Alternatywnie zadbano o nowoczesne rozwiązania trakcyjne, o które dba rozbudowany system kontroli trakcji ARB oraz wielowahaczowe zawieszenie obu osi. Jest tutaj również osobisty asystent, który ma działać podobnie do funkcji Hey Mercedes. BMW 2 Gran Coupe mierzy 4526 mm długości, 1800 mm szerokości i 1420 mm wysokości. Rozstaw osi to 2670 mm, czyli identyczny jak w serii pierwszej. Auto może się pochwalić całkiem pojemnym bagażnikiem, który pomieści bagaż o objętości do 430 litrów. To 30 litrów mniej niż Mercedes CLA, ale 5 litrów więcej od Audi A3 Limousine. Zaplanowano 5 linii stylistycznych z topową M-ką. Będzie ona miała zmieniony grill i zderzaki. Z zewnątrz Gran Coupe urodą nie ustępuje z serii drugiej Coupe. Linia nadwozia jest zwarta i nie przytłacza. Światła LEDowe z tyłu groźnie wyglądają. Przód nowa BMK ma równie drapieżny. Spore wloty powietrza pod światłami optycznie poszerzają samochód. Drzwi są bezramkowe, a to wygląda genialnie, natomiast wnętrze, no właśnie w mojej ocenie jest bezkonkurencyjne w swojej klasie. Tunel centralny jest szeroki i ma piękną, krótką dźwignię zmiany biegów, szerokie pokrętło z touchpadem oraz elegancki i solidnie wyglądający podłokietnik. Konsola centralna posiada gustowny ekran LCD, który nie wygląda jak doklejony tablet. Po stronie kierowcy znajdziemy równie ładny cyfrowy ekran. Na uwagę zasługują ambientowe światła w listwach bocznych i przed pasażerem. Mają ciekawy wzór i można sterować ich barwą oraz nasyceniem. Ponadto jest tutaj eleganckie, bezramkowe lusterko wsteczne.
Gama silnikowa będzie się składała na początku z trzech silników, dwa benzynowe i jeden wysokoprężny. Na początek trzycylindrowa jednostka o pojemności 1,5 litra, generująca 140 koni mechanicznych i 220 Nm. Sześciostopniowa manualna skrzynia biegów rozpędzi auto do 100 km na godzinę w 8,7 sekundy, a skończy przyspieszać przy 215 km na godzinę. Topowa jednostka benzynowa M235i xDrive z napędem na wszystkie koła i blokadą dyferencjału typu Torsen ma aż 306 koni mechanicznych, 450 Nm, 2 litry pojemności i 4 cylindry. Pozwala to na rozpędzenie się do 100 km na godzinę za pomocą 8-stopniowej automatycznej skrzyni biegów w 4,9 sekundy. Prędkość maksymalna została ograniczona do 250 km na godzinę. Dodatkową zaletą jest oferowany w standardzie system Launch Control, sportowy układ kierowniczy M i bardzo wydajne 4 zamiast jednotłoczkowe hamulce. Jeżeli chodzi o diesla, to BMW nie ma się czego wstydzić. Dwulitrowy 190-konny silnik jest niezwykle oszczędny, a moment obrotowy na poziomie 400 Nm da kierowcy dużo przyjemności z przyspieszania. Do 100 km na godzinę zrobi to w 7,5 sekundy za pomocą 8-stopniowej automatycznej przekładni. Rozpędzi się maksymalnie do 235 km na godzinę. BMW serii drugiej Gran Coupe jako marka premium wyznacza standardy, dlatego każda jego wersja będzie posiadać asystent pasa ruchu z aktywnym naprowadzaniem oraz ostrzeganie przed kolizją i poprzedzającym pojazdem. Jest tutaj również system ostrzegania przed pieszymi z miejską funkcją hamowania. Opcjonalnie dostępne będą m.in. system ostrzegania przy zmianie pasa ruchu i kolizją z poprzedzającym pojazdem, asystent cofania czy aktywny tempomat. Ceny w Niemczech rozpoczynają się od 31 950 euro za BMW 218i, 51 900 euro za topowy model BMW M235i xDrive i 39 900 euro za BMW 220d. Światowa premiera tuż, tuż przed nami w listopadzie 2019 roku na targach motoryzacji w Los Angeles. Natomiast do salonów seria druga Gran Coupe zawita w marcu 2020 roku. Jeżeli ten film był według Ciebie ciekawy, zostaw lajka i pamiętaj o subskrypcji. Do następnego, cześć!